Minęły lata. Lata spędzone na poszukiwaniu oświecenia. Przeczytałeś setki książek. Medytowałeś tysiące godzin. Podążałeś za guru. Uczestniczyłeś w odosobnieniach. Praktykowałeś przeróżne techniki. I wciąż ten permanentny spokój, którego tak pragniesz, wciąż umyka. A co, jeśli powiem ci, że same poszukiwania są problemem? Co, jeśli akt poszukiwania oświecenia jest dokładnie tym, co uniemożliwia ci jego znalezienie? Osho wypowiedział słowa, które wstrząsnęły duchowym światem. Powiedział, że poszukiwanie oświecenia to największe ego ze wszystkich. Nie małe ego, największe, najbardziej subtelne, najbardziej niebezpieczne. Duchowych poszukiwaczy poczuje się tym zaniepokojona, bo to oznacza, że wszystko, co robili, mogło być dokładnie odwrotne od tego, czego potrzebowali. Umysł od razu będzie chciał to odrzucić. Powie, ale przecież jestem na dobrej drodze, rozwijam się, ewoluuję. I właśnie tam ukrywa się ego, w najszlachetniejszych możliwych szatach. Zrozummy to. Osho wyjaśnił, że ego istnieje tylko poprzez poszukiwanie, pragnienie i ambicje. W momencie, gdy chcesz czegoś, czego nie masz, rodzi się ego. W momencie, gdy projektujesz przyszłość, w której będziesz lepszy, bardziej oświecony, bardziej rozwinięty, ego się wzmacnia. Struktura jest prosta, ale dewastująca. Ego mówi, nie jesteś wystarczający teraz, ale będziesz, kiedy osiągniesz tamto. I nie ma znaczenia, co to jest. To mogą być pieniądze. Może to być sława, może to być władza, albo może to być oświecenie. Ego nie obchodzi obiekt pragnienia. Ono żywi się strukturą pragnienia, samą w sobie. Kiedy pragniesz bogactwa, uważa się to za materializm. Kiedy pragniesz oświecenia, uważa się to za duchowość. Ale Osho ujawnił, że wewnętrzna struktura jest identyczna. Ten sam mechanizm, to samo ego, tylko w innej masce. Osho poszedł jeszcze dalej. Powiedział, że ludzie duchowi często mają większe ego niż ludzie świeccy. Dlaczego? Ponieważ ich cele są bardziej grandiozne. Jeśli twoim celem jest zarabianie pieniędzy, to jest to ograniczone. Możesz to osiągnąć, uświętować i iść dalej. Ale jeśli twoim celem jest oświecenie, moksha, nirvana, Bóg, to jest to nieskończone. Nigdy się nie kończy. Ego może żyć wiecznie w tych poszukiwaniach. I to jest dokładnie to, czego chce ego. Ono nie chce dojść. Ono chce kontynuować poszukiwania. Bo w momencie, gdy dojedziesz, ono umiera. Pomyśl o tym przez chwilę. Zdedykowany duchowy poszukiwacz, który medytuje każdego dnia.
który czyta wszystkie święte teksty, który osądza innych za to, że nie są wystarczająco świadomi, to jest często bardziej wyrafinowane ego niż ktoś, kto po prostu chce kupić nowy samochód. Ego materialistyczne jest oczywiste, wszyscy mogą je zobaczyć, ale ego duchowe przebiera się za cnotę, ukrywa się za udawaną pokorą i zakamuflowaną wyższością. Osho nazwał to ego numer 3, najbardziej subtelne ze wszystkich. Istnieją trzy poziomy ego według Zen, zgodnie z tym, co wyjaśnił Osho. Pierwszym jest ego fizyczne, to grubiańskie. Ja jestem moim ciałem, moim wyglądem, moją siłą. Drugim jest ego psychologiczne, trochę bardziej subtelne. Ja jestem moim umysłem, moimi pomysłami, moją inteligencją. Trzecim jest ego duchowe, najbardziej niebezpieczne ze wszystkich. Ja jestem moją świadomością, moim przebudzeniem, moim oświeceniem. Każdy poziom jest trudniejszy do zauważenia i trudniejszy do porzucenia, ponieważ każdy poziom wydaje się prawdziwszy, głębszy, bardziej realny. Ego duchowe jest tak subtelne, że osoba nawet nie zauważa, że to ego. Ona szczerze wierzy, że transcendowała ego i to przekonanie jest dokładnie tym ego działającym na swoim najbardziej wyrafinowanym poziomie. Czy znałeś kiedyś kogoś, kto ciągle mówi o tym, jaki jest przebudzony? O tym, jak transcendował ziemskie troski? O tym, jak transcendował ziemskie troski? Że jest na innym poziomie niż inni. To nie jest oświecenie. To jest ego przebrane za duchowość. Osho był bardzo bezpośredni na ten temat. Powiedział, że jeśli zaczynasz chwalić się swoimi duchowymi osiągnięciami, całkowicie zgubiłeś sedno sprawy. To nie jest już duchowe, w żaden sposób. To jest ta sama gra, rozgrywana innymi słowami. Ale tutaj jest największy paradoks. Osho powiedział też, że ego nie można poświęcić. Dlaczego? Ponieważ ono nie istnieje. Ego to tylko idea podobna. Ono nie ma substancji, to nie jest rzecz, to czyste nic, któremu dajesz realność poprzez swoją wiarę w nie. Możesz wycofać tę wiarę, a ono znika. Ale kiedy próbujesz poświęcić ego, tworzysz nowe ego. Ego pokornego, ego bez ego. A to jest jeszcze bardziej niebezpieczne, ponieważ jest jeszcze trudniejsze do wykrycia. Miliony ludzi zostały poinstruowane.
aby poświęcić swoje ego. Więc próbują, wymuszają pokorę, udają oderwanie. A rezultat? Jeszcze większe ego, ukryte za maską skromności. Osoba, która mówi nie mam ego, ma najbardziej uporczywe ego ze wszystkich. To oświadczenie samo w sobie jest manifestacją ego. Więc co robić? Jeśli poszukiwanie oświecenia jest ego i jeśli próba zniszczenia ego też jest ego, czy istnieje jakieś wyjście? Osho zaoferował odpowiedź, ale to odpowiedź, która umysłowi się nie spodoba, ponieważ to nie jest coś do zrobienia. To jest coś do przestania robienia. Powiedział, że oświecenie nie może być sprowadzone do celu. Jeśli sprowadzasz je do celu, całkowicie zgubiłeś sedno sprawy. Być to oświecenie. Stawać się to ignorancja. Przeczytaj to jeszcze raz. Być to oświecenie. Stawać się to ignorancja. Uczono cię, aby się stać. Stać się lepszym. Stać się bardziej świadomym. Stać się oświeconym. Ale umysł, który chce się czymś stać, jest dokładnie tą barierą. On jest jedyną barierą. Umysł dążący do osiągnięć, umysł, który projektuje, umysł, który podróżuje, z tu do tam. Ten umysł nigdy nie dotrze, bo tam nie istnieje. Istnieje tylko tu, a tu, teraz w tym momencie, już jesteś tym, czego szukasz. Osho powtarzał to na wiele sposobów. Już jesteś oświecony. Po prostu o tym.